Witajcie, moi drodzy, mamy czwartek, no już nie takie rano, bo jest 12:30, ja dopiero wstałem i... No i co, no skoro jest czwartek, to odbieramy nagrody za Division Rivals oraz FUT Champions, ulubiony dzień każdego gracza FIFA. Nie mam zielonego pojęcia, co wbiłem w Division Rivals, to są co? To jest chyba jakaś ranga, cholera, trzecia zgaduję? Albo druga? No nie wiem, wiecie co, nie będę brał chyba tych dwóch mega paczek. To jest słaba opcja, no wolę chyba 34, ty wiecie co? W tym tygodniu monety. Trzeba czasami wziąć te monety, żeby mieć potem szansę, no właśnie, ranga trzecia, żeby mieć potem szansę na wzmocnienie swojej drużyny, bo mi z tych paczek, mega paczek, jak oni to nazywają, nigdy nic nie leci. Mam natomiast nadzieję, że za FUT Champions w końcu coś dzisiaj poleci. Moi drodzy, Gold 2 wbity. Jeżeli miałbym więcej zdrowia psychicznego, to pewnie wbiłbym Golda 1, bo zostało mi przy 17 zwycięstwach w dalszym ciągu 5 spotkań, czyli na elitę dalej, w sensie, no nie miałem już szansy, ale na Golda 1 jak najbardziej, natomiast no po prostu nie dawałem rady psychicznie. Moi drodzy, nie dawałem rady psychicznie, powtarzam się zawsze, wiem, ale nie dawałem. Natomiast nie ma to tak dużej różnicy, jeżeli chodzi o player picki, bo moi drodzy, Cristiano Ronaldo, Aguero, te karty, no ja nawet nie wiem, co bym tutaj zrobił, gdybym trafił w dzisiejszym player picku, więc bez zbędnego gadania, po prostu poproszę o jakiś niesamowity traf w player pickach drogiej jej, który przyda mi się, który mi się przyda, to jest najważniejsza rzecz. Okej, Finnbogason, King, De Jong, no biorę Kinga, ale niestety muszę wam powiedzieć, że no, że tymi kartami nie pogram, nie? No w sensie King to nie jest zła karta, ale no nie na ten etap FIFA, nie na ten etap FIFA. Dajcie Aguero, dajcie Ronaldo, proszę, i jej! No to Chilwell, no to Chilwell, no. Jak no szkoda, no szkoda, no liczyłem, no nie ukrywam, że liczyłem na takiego farta jakiegoś Aguero w paczce. Ale no nie, widocznie nie jest mi dane. No to zostały nam dwie paczki, moi drodzy. No, nie, no trzy, dobra, trzy. No, to może tutaj ten Aguero albo Ronaldo, co? No w tych paczkach są do trafienia też te karty Headliners bodajże, ale ja coś czuję, że po prostu nawet ekranów dzisiaj nie trafię. Nie zdziwiłbym się, gdyby tak się stało, bo nie ukrywam, że ostatnio ekrany to ja trafiłem w 2013 roku prawdopodobnie. Także no, w pierwszej paczce Balotelli, ile jest warte przetransferowane Balotelli? No 1300, no nie, no moi drodzy. No, oczywiście, oczywiście, fajnie, fajnie. No może przed tą ostatnią paczką zrobimy zakład. Załóżmy się o to, że nie będzie walkoutu. Ja mówię, że nie będzie walkoutu. Jeżeli nie będzie walkoutu, to zostawiacie łapkę w górę. Jeżeli ten walkout będzie, to rozdam wam jakieś monety do FIFA. Okej, okej, dobra, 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 dobra. Natomiast już możecie zostawiać łapkę w górę, bo walkoutu nie ma. <laughs> Skąd ja to wiedziałem? Ha, ha, ha. Super, jej. Świetnie się bawicie, świetnie się bawicie. O, Hiszpania, uuu, super.
Gerard Moreno, no marzyłem od 95 roku, 29 grudnia, wtedy gdy się urodziłem, żeby trafić, który dzisiaj jest? 7 lutego trafić Gerarda Moreno w paczce. Niestety pewne rzeczy się nie zmieniają. Ja w dalszym ciągu nie mogę trafić kompletnie nic, nic dobrego w paczce w tym roku. No najlepszy traf to chyba był ten Dybala, tak mi się wydaje, albo Aubameyang. Był Aubameyang z Sanchezem w jednej paczce, to też była dobra paczka. No ale prócz tego żadnych takich genialnych trafów nie było. Moi drodzy, tak wygląda moja drużyna. Zmieniłem, jak widzicie, lewą stronę. Tutaj był Eder Militao, tutaj był Alex Telles, tutaj był Fabinho, tutaj był Alisson. Najgorszy bramkarz, jakim grałem, tak na dłuższą metę. Fatalny, fatalny bramkarz. Jest David De Gea, oczywiście niesamowity golkiper, jest Sergio Ramos, jest Marcelo, jest Casemiro po to, żeby tutaj pan Sergio miał więcej zgrania. I gra mi się tym ok, no szału nie ma, szału nie ma, tak wygląda moja ławka, może nawet wezmę na ławkę te dzisiejsze trafy. No niestety Chilwell, no nie pasuje na lewą obronę tutaj, mógłbym to oczywiście poprzekładać tak, żeby on pasował, natomiast no, jakoś nie czuję potrzeby, wiecie co, jakoś nie czuję potrzeby, no jest to jakaś forma inwestycji w takim sensie, że sprzedałbym wtedy Marcelo i miałbym po prostu więcej monet, natomiast no nie wiem, no na razie tego nie zmieniam, natomiast King, no co, damy mu szansę debiutu dzisiaj? No damy mu szansę debiutu, wejdzie za Gabriela Jezusa, który jednak zostanie na ławce w razie potrzeby, bo jest niesamowitym napastnikiem. No i testujemy sobie dzisiaj Kinga w wersji 8.4, czerwona za FUT Champions. No liczyłem tutaj mimo wszystko na kogoś lepszego, typu Ronaldo czy Aguero, ale może King spełni moje oczekiwania, zobaczymy już teraz. No i mamy pierwszego dzisiejszego rywala, bardzo, bardzo mocna drużyna. No i ja zaczynam dzisiejsze pierwsze spotkanie, a wy dajcie znać, co wy trafiliście za nagrody za FUT Champions w tym tygodniu. No mam nadzieję, że wasze player picki były lepsze od moich, które były, no nie ukrywajmy, bardzo, bardzo przeciętne. Co prawda 2 razy 84 overall to nie jest, że tak powiem, aż tak fatalny wynik, ale biorąc pod uwagę, co można było trafić, no to aż tak super nie jest. A teraz zobaczmy. O wow, wow, Courtois, Thibaut Courtois, to żeś teraz pobronił. Pięknie, pięknie, teraz wymiana podań i Joshua King, tak się nazywasz? Mam nadzieję, że tak, wypuszcza tutaj Salaha, który szuka Kinga i King! No to nie było dobre wykończenie, to nie było dobre wykończenie, daję sobie rękę uciąć, że Ronaldo 9-5 by to wykończył lepiej w ten sposób, że rywal właśnie zaczynałby od środka boiska, ale jest aktywny King, może to jest jakaś alternatywa, bo nie ukrywam, gdybym sprzedał Jezusa i jeszcze sprzedał tego tam Marcelo, chociaż to jest akurat cięższa sprawa, bo tam musiałbym wszystko pozmieniać, no to dużo więcej miałbym monet i to się równa z może jakimiś wzmocnieniami. Przemyślę, przemyślę. Dam szansę temu Kingowi na pewno jeszcze nie raz, to nie jest jego jedyna szansa. Nie musi tutaj strzelić hat-tricka, żebym ja się do niego przekonał, ale no jest to może jakaś opcja na Na zaoszczędzenie monet, na jakieś lepsze inwestycje. Zobaczymy, zobaczymy. Może wcale nie były takie złe te dzisiejsze player picki. Na razie jestem pozytywnie zaskoczony, ale dużo, dużo jeszcze King musi pokazać, bo nie ukrywam, że Gabriel Jesus tyle razy, ile mi ratował dupę w lidze weekendowej, no to Kingowi będzie ciężko to pobić. Teraz Joshua King wypuszcza Felipe Andersona, ten odgrywa do Kinga i teraz Joshua King, troszkę tutaj zabrakło, chociaż jeszcze King, no źle to wystawił Firmino, Boże święty. Marcelo, podoba mi się, jak fajnie Marcelo się podłącza, to naprawdę nie jest łatwo zastąpić go jakimś innym zawodnikiem, a teraz zobaczmy, bo Momo Salah, patrzcie, jak się bawi, Thibaut Courtois, no. Zaczynamy drugą połowę, bo w pierwszej niewiele się niestety działo. Moi drodzy, z całym szacunkiem dla rywala, ale jest on bardzo przeciętny, dlatego moim obowiązkiem tutaj jest strzelenie bramki, przynajmniej jednej, którą właśnie zdobywamy w 47 minucie. No i moi drodzy, Joshua King po raz pierwszy. Wow, nie dowierzam, no naprawdę, to jest pierwsza jego akcja, ja się tak staram, a rywale robią jedną akcję przez 57 minut i od razu to wykańczają. No chciałbym tak, naprawdę bym tak chciał. Brawo teraz dla Lali. Lala, prostopadła piłka na Salaha, spalonego to tutaj nie ma. Nie ma też chyba dobrej wrzutki. No oczywiście, że nie ma dobrej wrzutki. Wow. Wow, no nie mogłeś tego skończyć za pierwszym razem, Firmino. No dobra, no. Na raty też może być, ale no jestem zawiedziony czasami naprawdę Firmino. Nie rozumiem, dlaczego karta z takimi statystykami nie wykańcza tak często, tak prostych sytuacji za pierwszym razem. No dobra, no dopóki to potem gdzieś na raty wchodzi, to jeszcze przymykam oko, ale no jest to irytujące czasami, naprawdę jest to irytujące. Ja pierdzielę, no strzały techniczne dalej będą włazić, no dalej będą włazić. To jest drugi strzał gościa i to jest 2-2. No nie mogę wyjść po stracie drugiej bramki z własnego pola karnego. I jeszcze karny z dupy. Nie, ja oszaleję z tą grą. Ja potrzebuję detoksu, detoksu rocznego od niegrania w FIFA, naprawdę. Liczę, że środek, ja myślę, że środek. Dobrze, dobrze, że myślał. No nie zasłużył koleś na zwycięstwo, naprawdę. To by było tak niesprawiedliwe. <sighs> Tak jak teraz zagwizdanie przed końcem meczu, tam była dobra okazja na kontrę z prawej strony. Szkoda, szkoda, to jest dla mnie... Ten remis jest dla mnie porażką. No co by nie ukrywać, Joshua King zawodnikiem spotkania. To daje pewne nadzieje do tego planu, o którym wspominałem wcześniej, ale naprawdę długa droga jeszcze przed Norwegiem, żeby tutaj zakochać Zakochać mnie w sobie, tak jak zrobił to Gabriel Jesus w Informie. Tak się jeszcze zastanawiam, jaki styl gry mu dodać. Moi drodzy, jeżeli chodzi o statystyki tempa, no tutaj jest w porządku, jest naprawdę w porządku. Kuleją statystyki fizyczne, bo tutaj wytrzymałość jest na naprawdę niskim poziomie. Dribbling też jest średniawy. No mimo wszystko nie widzę w nim następcy Jezusa, tym bardziej jak zobaczyłem te statystyki, których wcześniej nie widziałem, ale dodam mu tutaj jakiś styl gry. Może to polepszy tutaj jego, że tak powiem, prezentowanie się na boisku, mimo że był najaktywniejszy w poprzednim meczu, to może będzie jeszcze bardziej aktywny, może bardziej skuteczny. No jedyne, co by tu miało sens, takich, to może to zwiększa jego statystyki fizyczne, zwiększa strzały, a może jastrząb, który zwiększa tempo strzały i fizyczność. Ciężka decyzja, stawiam mimo wszystko na jastrzębia? Jastrząba? Nie wiem <laughs> jak to odmieniać. Zobaczmy sobie teraz jego statystyki po dodaniu tego jastrzębia. Plus 5 dodatkowe do przyspieszenia, plus 10 do skoczności, ale wytrzymałość się nie zmienia. Wytrzymałość się nie zmienia, więc nie wiem, nie wiem co o tym sądzić. No na pewno nie jest to chyba napastnik, którym jesteśmy w stanie grać pełny 90 minut. On potrzebuje po prostu zmiany w pewnym momencie, więc może lepiej będzie się sprawował jako zmiennik Jezusa. No zobaczymy, gramy drugie spotkanie jeszcze od początku Joshua King. Zobaczymy jak teraz, no przede wszystkim w tych pierwszych 45 minutach się spisze, bo wydaje mi się, że tutaj najwięcej może zdziałać, biorąc pod uwagę jego właśnie statystyki wytrzymałości. Dobra, możemy zagrać w tych strojach, które dostałem za chiński Nowy Rok, z paczki, której wam nie pokazałem. No, możecie się domyśleć, że nic mi nie wyleciało. A tutaj mamy piekielnie mocny skład z Alisonem na bramce. Niedobrze. To jest, moi drodzy, groźna teraz akcja. Ach, za łatwo, za łatwo. No to nie może tak być, nie może tak być, że koleś jakąś obsraną wrzutką zdobywa takie bramki. No po prostu nie może tak być. Panowie, panowie. Salah, no Tagliafico, Tagliafico, no! O ile w poprzednim spotkaniu King no był widoczny, to w pierwszych 45 minutach nie pokazał kompletnie nic. To jest absolutny, dramatyczny występ Joshua Kinga. Dlatego, no nie wiem, no teraz może. No ale co to jest za uderzenie? No człowieku, ty jadłeś coś na śniadanie? Moi drodzy, jest 82 minuta, ja dopiero teraz żem się skapnął, że nie włączyłem kamerki w tym drugim spotkaniu, także przepraszam. Niewiele jednak straciliście, bo tutaj naprawdę niewiele no, było <laughs> do pokazywania. Boże, Boże, te podania.
No cóż, no trafiliśmy na kosmicznie dobry skład, plus upośledzenie moich zawodników, którzy nie potrafią podać, jak widzicie teraz w przeciągu 2 minut dwa razy dokładnie piłki. No i równa się to z tym, że prawdopodobnie przegramy to spotkanie, chociaż oczywiście jeszcze walczymy. Póki jest strata tylko jednej bramki, to trzeba walczyć, ale no, rywal gra cały mecz na wrzutki. Ja już go przeczytałem dawno temu, więc no, ustawiam się też pod to, że rywal zaraz będzie wrzucał. Kompletnie nie zmieniał swojej taktyki, co świadczy o tym, że jakiś wybitny to on nie jest, ale no niestety w tym wypadku różnice robią jego karty i nie jestem w stanie tego przeskoczyć. Ale jak widzicie, moje akcje są troszkę ciekawsze od jego. I teraz my też zagrajmy na wrzutkę, ale ta wrzutka jest fatalna, bo jest za plecy. Jest za plecy, ty kurde dzbanie ty, który to wrzucał, no. Fabinho ustawiony perfekcyjnie. Przegrywamy. Zadecydował skład. Zadecydował skład, bo rywal był do pyknięcia, ale niestety miał lepsze karty. No i wygrał. No co tu więcej mówić, wygrał. Niestety tyle. Tyle. Nic więcej nie mam do powiedzenia. To pokazuje, jak bardzo potrzebne są lepsze karty w moim składzie, bo po prostu przegrywam z rywalami, którzy nie są ode mnie lepsi, ale mają lepsze karty. No i to się nie zmieni, dopóki ja będę mieć taki skład, jaki mam. W tym spotkaniu też fatalnie zagrał Joshua King i mocno pokazał, że tak jak się spodziewałem, raczej mi nie zastąpi tego Gabriela Jezusa, więc z budżetem 102 tysięcy tak naprawdę mogę tutaj działać na rynku. No i za tę cenę absolutnie nie wzmocnię swojej drużyny, więc mamy problem. Mamy problem zdecydowanie. Ja jednak na samo pożegnanie dzisiaj, jak widzicie, wykonuję to SBC o jednego player picka. No używam tutaj za dużo kart takich, których normalnie bym nie chciał używać, ale i tak ich kurde nie używam, więc nie ma co już oszczędzać w tej Fifie na każdej karcie. Moi drodzy, na samo zakończenie specjalnie ode mnie dodatkowy player pick, a ja wam już bardzo serdecznie dziękuję. Zobaczmy, co na sam koniec dostanę w moim player picku. Rafinie. No tak jak się spodziewałem, bez fajerwerków, także bierzemy sobie Rafinie i kończymy ten odcinek. Piszcie, jakie u was dzisiaj trafy za FUT Champions. Mam nadzieję, że lepsze. Ja się z wami żegnam. Mój Goldzor. Na razie.
Cut these nigga pussy and I'm hard. Turn it fucking soft into some hard. I grew up in the streets without no heart.